Jestem na innym pasieczysku, w innej pasiece i po prostu chcę opowiedzieć moją metodę ratowania pszczół, które widać, że mają jakieś choroby i że trzeba je po prostu uratować. No co ja w takiej sytuacji robię? Jak widzę, że rodzina słabnie, więc już opowiadałem w innych filmach, że pszczoły po prostu nie wszystkie pracują. Są pszczoły, które pielęgnują czerw, są takie, które przerabiają miód, które nektar, które cukier zasklepiają, syrop cukrowy i tak dalej, i tak dalej, przerabiają to. Ale jest też gwardia, która nie pracuje, to są najzdrowsze pszczoły w ulu. I żeby uratować rodzinę, to staram się wyciągnąć te pszczoły z ula. Jak ja to robię? No więc wiadomo, że moje ule mają wylotki składające się z 5 otworów 2 cm średnicy. No więc co ja robię? Jak widzę, że rodzina słabnie, łapię przede wszystkim matkę. I matkę wkładam do klateczki z paroma pszczołami. Tak jak to się dostaje od hodowców pszczół. I uwiązuję do niej drut. I tą klateczkę kładę na mostku przed wylotkiem, przed tymi 5 otworami. Pszczoły, zbieraczki, które wylatują, wyczują od razu hormon, te chore, no, feromon tego matki i zaczną się na niej gromadzić. Coraz więcej pszczół. Więc wtedy ja biorę kawałek bambusa około 1 metra o średnicy 2 cm i wkładam w jeden otwór po prostu mojego wylotka, a na drugim końcu uwiązuję z tym kokony, z tymi pszczołami, które zgromadziły się na tej klateczce. I teraz coraz więcej pszczół, a zwłaszcza gwardia, ta od specjalnych zadań, po prostu gromadzi się na tym. I uwiązuje się taka duża, duża kula pszczół. Teraz przygotowuję ul pusty. Do pustego ula wkładam 10 ramek nadstawek, rozpuszczam 10 kg cukru W syropie 2 do 1, czyli do 5 butelek po Coca-Coli dwulitrowych czy po wodzie mineralnej. Wsypuję po 2 kg cukru i dolewam wody ciepłej. I to rozpuszczam. Jak poczepię, to to się rozpuści. Stworzy się syrop 2 do 1. Zrobię dwie dziurki takie do tego w korku i tak wlewam, po prostu zalewam te 10 nadstawek tym syropem, tak żeby wszystkie komórki były zapełnione tym syropem. Teraz tą kulę pszczół, tych, no, które się na tej klateczce zgromadziły, wkładam do tego ula. No i rodzina jest uratowana. Natomiast ten czerw, który jest zarażony, te pszczoły, które tam są na tym, one już nie przeżyją i tak nie ma szansy ich ratować. Oczywiście rodzina się zmniejszyła, ale Tomek Miodek i Tomasz Stańczuk i wielu hodowców, nawet Pawluk i Pawlak, po prostu nawet ten, jak on się nazywa, no Stępień, mówili, że oni zimują pszczoły w tych ulikach weselnych. No więc jeśli w ulikach weselnych, gdzie jest jedna szklanka pszczół, te pszczoły przeżyją, no więc jak nie może 10 razy więcej pszczół, jak jest w takiej małej rodzinie, nie przeżyć? Oczywiście przeżyją. One nie będą przerabiały tego syropu, dlatego że jest ich za mało. No może niektóre będą zasklepiały, ale to powoli. Dlatego, że jest taka zasada, że cukier pleśnieje, jeśli jest go mniej w wodzie jak 50%. Natomiast zakłady przemysłu spożywczego, robiąc dżemy czy jakieś przetwory, czy marmelady, dodają 50% cukru i 50% owoców. Przy tym składzie po prostu to nie pleśnieje. Czy widzieliście w Biedronce, czy w Tesco, czy innym tym, czy Wafelku marmelady czy dżemy, żeby one zapleśniały? Nie, one nie pleśnieją, dlatego że mają tak dużo cukru, że ten cukier jest po prostu środkiem konserwującym. I teraz pszczoły, ponieważ nie będą, ta gwardia nie będzie karmiła czerwiu, więc ten czerw po prostu te pszczoły będą zużywały tylko około 1 kilograma miesięcznie tego no, tego syropu, więc on nie zapleśnieje, to jest dobry pokarm i te pszczoły przeżyją do wiosny. Oczywiście nie będzie to silna rodzina produkcyjna, ale na rzepak czy na lipę ona wyjdzie, czy na grykę, to ona wyjdzie i będzie silna rodzina, także się uratuje matkę. W końcu to taki odkład kosztuje 250, 300, nawet 500, jak niektórzy wołają, jak jest duża rodzina 3-kilowa. Do tego. No więc można w ten sposób uratować. Moim zdaniem pszczelarze popełniają błąd, jeśli dwie słabe rodziny na starych plastrach ze sobą łączą. Nie wolno tego robić. Od tego mamy nadstawki. Bo przecież nadstawki na wiosnę pszczoły szybko odbudują, więc po co je trzymać w magazynku, jak można to użyć do ratowania chorej rodziny. Oczywiście nie wszystkie rodziny w ten sposób się uratuje, bo jak już rodzina już bardzo jest zniszczona, no to tego. Ale 80%, 90% rodzin w ten sposób można uratować. Natomiast nie wolno łączyć dwóch słabych rodzin. To jest błąd pszczelarzy. Oczywiście starzy to będą zawsze robili, ale na nich nie trzeba zwracać uwagi, bo u nich góruje po prostu upartość nad rozsądkiem i nad wiedzą. Oni zawsze będą pewni siebie i będą zawsze tłumaczyli, że oni mają rację, bo 30 lat tak było, to teraz zawsze tak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Tego się po prostu nie robi. Nie łączy się silnych, słabych rodzin ze sobą. Lepiej mieć jest dwie, tego poza tym ma dwie słabe rodziny osobno jak razem. Oczywiście można je ułożyć w ten sposób, że położyć jeden korpus na drugim z taką rodziną, dwie rodziny słabe, załóżmy odizolować separatorem, którym ja pokazywałem w innym układzie. Ale to już jak ktoś woli. W każdym razie mnie się to udaje i mam jakiś sukces w tej dziedzinie. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Co jeszcze? No jestem teraz na innej pasiece, bo tamtą zostawiłem. Pasieka po prostu jest. Tu mamy trutowisko, mamy różne eksperymenty robimy. No, zobaczę, co dalej będzie. Jak to wygląda. No, dzisiaj jest ciepło, 20 stopni, nawet 25 stopni. Pszczoły latały, nosiły pyłek. Teraz już jest godzina prawie koło 6. No więc trudno, żeby było.
Żeby pszczoły tak latały, ale w każdym razie są zdrowe. Nie używam chemii, nie tego. Także prostymi biotechnicznymi metodami można sobie pszczoły po prostu uratować. Oczywiście o tym nie mówią pszczelarze. Dobrze, to by było na tyle. Pozdrowienia. Do następnego razu.